Bogate i biedne modnisie mają różne style. Czyje ubrania wolisz? Bogata April jak zawsze lśni na wybiegu. Bilety na jej pokazy zawsze się wyprzedają. Biedna Vicky nie miała tyle szczęścia. Brawo! Dlaczego te miejsca są puste? A, nie mam pojęcia. Wszystkie bilety jakoś wylądowały w moich rękach. April, za daleko się posunęłaś. Zjem tylko jednego pączka, kiedy nikt nie będzie patrzył. Dawaj mi to! Nie wolno ci jeść słodyczy. Został mi chociaż okruszek. April, jesteś na diecie. Tak, sam sobie idź na dietę. Mmm, ale pycha. Czy to zapach ciastek? Ale słodkie. To muffinki. Ani słowa. Dobra, rozumiem. Ach, te modelki. Nikt nie patrzy? Nie waż się! Nie! Cukier to słodka śmierć. Weź sobie selera. Jesteś dla mnie zbyt surowy. Wow, jeszcze nigdy nie dostałam tyle lajków pod zdjęciem. Ciekawe, kto to. Twoja pizza? Dzięki. Twoje ciastka? Twoje sushi? Dziękuję. Dostałam tyle darmowego jedzenia. Na pewno spróbuję wszystkiego. Nasza Wiki chyba trochę przesadziła. A co z dietą modelki? <gasps> To był tylko koszmar.
Hmm. Hmm.
Ach, czerwony bardzo pasuje do mojej skóry. <laughs> Ale stylowa, muszę zrobić fotkę. Hmm, próbuj. Nie martw się, zrobię ci nową fryzurę. Bogata April ma własnego stylistę, który wszystko naprawi w sekundę.
Gotowe. Dzięki. Możesz iść. Udało ci się? <laughs> Hahaha. Ale te zdjęcia są dobre. Nie do wiary. A! O nie, chyba ptak pomylił gniazdo z włosami biednej dziewczyny. Ale to świetna fotka. <laughs> Zobacz, to Wiki. Ale jaja, ma taką śmieszną minę. Twoje oczy błyszczą bardziej od biżuterii. Wspaniale. Chyba się zakochałam. Jest taki przystojny. Nie patrz na mojego księcia. Panie reżyserze, mogę zaśpiewać? Jasne. Wybierzemy ci partnera. Zaśpiewajmy o miłości. Chyba nie da się prościej. Komu by się to podobało? Ach, to było wspaniałe. Dzięki. Mój książę na białym koniu. Czekam na ciebie w ustroniu. Co za okropność. To wszystko. Dziękuję. Cóż, wybór jest oczywisty. Oczywiście, że ja wygram. Ach, pomogę panu podjąć decyzję. Co za hojny gest. Przemierzyłem dla ciebie morze. Mm, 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 mm. Co za nonsens. Ach, jesteś taka piękna. Przyjmij tę różę, kochana. Ach, Instagram April jest pełen fajnych fotek. Stroje, miejsca, wszystko jest z najwyższej półki. Ale mnie nie stać na taką drogą sesję. Będę improwizować. Hej. Hej. Ach, właśnie tej sukienki mi trzeba. Jest tu jakaś dziwna dziewczyna. Dokąd idziesz? Musisz zapłacić. Czego to nie zrobisz dla fajnych fotek na Insta? A to darmowa sesja dla biednej Wiki. Nie ma dziś nic ciekawego w necie. Wow, włosy April tak pięknie falują. Ja też tak chcę. Już wiem. Miejmy nadzieję, że wieje dziś wiatr. Nie, to nie działa. Jest za zimno. Lepiej nie pokazywać nikomu tych fotek. Ale mi się nudzi.
Hmm.
Może przejrzę sobie gazety. Wow! Ale fotka!
Wow, jaki piękny szalik. Pasuje do mojego stroju. Tak, jest ładny, ale masz dziurę w sukience. Co ty gadasz? Yy, naprawdę. To nic, wiem co robić. Nie do wiary. Naprawdę? Obcas też mi się złamał? I co teraz zrobisz? Patrz i ucz się. Gotowe. Ale jak to? April wygląda w tym stroju jak milion. To prawdziwe pieniądze? Cały plik. Ostrożnie je wezmę. A, lecę! To mój znak. Nie masz dziś szczęścia. Dzisiaj ja błyszczę. Też sobie wezmę. Wow, to sporo kasy. Dzięki, pa! April, czekałem na ciebie. Kieliszek szampana? Dzięki. Pokaż mi to, co masz najlepszego. Ta sukienka będzie idealnie podkreślać twoje ciało. I kosztuje tylko pięć tysięcy. Jest za prosta. Potrzebuję czegoś bardziej wyszukanego. A może ta elegancka suknia? Nie słyszysz? Chcę tego, co najdroższe. Sama sobie wybiorę. Siadaj. To taniocha. To ma żałosną cenę. A, tego właśnie szukałam. Męskiej marynarki? Ach, nie mam w co się ubrać na imprezę. Może czas rozbić skarbonkę? Za to niczego sobie nie kupię. Przejrzę ciuchy mojego brata. To nie to. To też nie pasuje. Ale z tym coś zrobię. Biedna Wiki zrobiła modną stylizację z marynarką za darmo. Poproszę lampkę tego szampana. Wybacz, dziś tego nie serwujemy. Ale ja nie chcę tego pić. Obsługa, proszę wziąć ten pusty kieliszek. Jak mnie nazwałeś? Wyglądam ci na kelnerkę? Świetny strój, April. Dorabiasz tutaj? Poproszę martini. Casting modelek to zawsze zacięta rywalizacja. Ale dla bogatej April to łatwe. Świetny chód. Psst, nie przepuszczaj tej dziewczyny. Okej. Brawo, jesteś oszałamiająca. Wybacz, nie przyjmujemy więcej modelek. Naprawdę? Ale możesz być moją asystentką. Proszę. Kreda? Namaluj linię, po której mają chodzić modelki. Dobrze. Biedactwo. Zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni.
Jak myślisz, kto jest bardziej modny? Biedna czy bogata dziewczyna? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Miłego spaceru do domu! Na razie! Twoja niebieska laguna. Dzięki. I twoja woda. Dzięki. Co tam oglądasz, April? A, moje fotki z wakacji. Każda ma milion lajków. Wyglądają pięknie. A to mój profil. Ale Instagram biednej dziewczyny jest nudny. Tak, moje fotki nie są zbyt oryginalne. A może odświeżę ten strój? Nikt nie patrzy? Co ona ma na sobie? Myślę, że wyszło spoko. Co za bezguście. Gdzie moje drinki? Muszę lecieć. Żeby błyszczeć na wybiegu, biedna Wiki potrzebuje lepszych butów. Ale nauka chodzenia w obcasach to niełatwe zadanie. Spróbujmy. A, to boli! Ale jest za wcześnie, żeby się poddać. Jeszcze raz. A, chyba mam pomysł. Kto by pomyślał, że Wiki jest taka kreatywna? Jej pokaz na wybiegu będzie niezapomniany. Podobał Ci się nasz filmik? Więc daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i nie zapomnij kliknąć dzwonka. Do zobaczenia!